Przyjeżdża do mnie Filip, znamy się z rajdów, fajny koleś, przyjechał do mnie dzisiaj sprzedać mi Jeepa Grand Cherokee'ego S R T. Hello, Filip, kurna! Ja pierdzielę, co to za diabeł? A siema!
A, wiesz jak to jest, no.
To ten S R T, wyposażony, doposażony, nie no, jest po prostu dla mnie przepiękny, sztos. No dla mnie sztos i, i, i chciałem mieć taki samochód, no.
Marzenia trzeba spełniać. Ten Jeep Grand Cherokee S R T pochodzi z dwa tysiące siedemnastego roku. Napędza go silnik o mocy czterystu sześćdziesięciu ośmiu koni mechanicznych i pojemności sześć i cztery dziesiątych litra. Do tej pory pokonał siedemdziesiąt jeden tysięcy kilometrów.
Ale diabeł, co?
Specjalnie dla ciebie.
<laughs> Kurna, marzyłem o takim samochodzie, kurde, tylko... Tylko muszę go obejrzeć, no. Kurde.
Co najmniej pasuje się nim przejechać.
Zajebisty jest. Kurwa, ten środek. Ja pierdzie. Masz kluczyki? Ciepły jest, nie?
Z drogi jest.
A jak spalanie? Filip?
Słuchaj, to przy tym silniku to jest, uważam, bardzo dobre.
<laughs> Ale diabeł, kur... No dobra, zajrzymy pod maskę. Ja naprawdę nie chciałem tego pokazać tak od razu, że on mi się podoba.
No, ja go kupiłem na początku roku. Tak, no...
Pocieszyłeś się trochę, ale nie katowałeś?
No, po, pociesz... Nie no, co ty, ja, ja, ja bardzo szanuję e, każde auto.
Tak, nie. Ja.
Zaraz tu zawrócę.
A co tu oglądać? O! O, a co tu było? Odpalany bez, bezprzewodowo? Co nie chciał odpalić?
<laughs> Nie no, skoro stał, skoro stał cztery miesiące w garażu, to uznałem, że może to pasowało trochę energii mu dodać, no.
A, <laughs> a ja ci dam, ty. Nie mów, że ładowałeś prostownikiem, czy z kabli go odpalałeś?
Nie, prostowniczek taki specjalny do podtrzymania kondycji baterii, kolego, no.
A, do podtrzymania kondycji baterii. O!
Sami kiedyś mówili, że tak należy robić, no. Uczę się od fachowców.
A powiedz mi, jak y, koła proste, równe, wszystko tak jak, bo to wiesz, duże koło jest. Wszystko tak jak trzeba.
Znaczy, yy, tak zupełnie szczerze, to wydaje mi się, że trzeba umyć te, te felgi, bo, bo coś tam jakieś lekkie jest, lek, lekkie bicie, albo wyważyć, no bo też, no wiesz, jak samochód stał kilka miesięcy nieruszany.
Albo doważyć. Wydech, wydech, fabryka, nic nie kombinowałeś?
Nie, nie, bo właśnie w tamtym poprzednim S R T miałem e, porobiony i trochę był problem z, z przeglądem.
No była. No, z przeglądem, no.
Fajnie to wygląda, nie? Jak, jak z salonu.
No kurde, ten samochód jest taki... Jest to specyfika, to jest... Jest jednak, nie?
To są te silniki, których jest już coraz mniej na rynku.
Kultura, kultura, pięknie chodzi, równiutko, fajnie.
Nie no, słuchaj, bez żadnego...
Że zrobili, że zrobili V osiem, taką prostą V osiem, nie?
Jeszcze mi się podoba, że tu jeszcze, patrz, jest ten samochód jest siedemnastego roku, czyli to, to już, zobacz, jak dużo widać, nie?
Zobacz, zobacz, tu nie ma wiązki, wiązki elekt... No. Nie, no jest...
Jak to cieszy oko.
Nie, chodzi o to, że zobacz, tu nie masz jak w innych samochodach, że tu tego jest, wiesz, wiązek, elektroniki, wszystkiego.
Zapak, tak, a, to, a, a taki duży motor, nie? I mimo wszystko fajnie możesz pocieszyć oko, nie?
Tak, a bo to jest prosto, bo to jest proste V osiem, no.
Jeszcze jak ta motoryzacja wygląda, no.
Tak.
No duży samochód, podwyższony S U V, ale czujesz się, jakbyś jeździł limuzyną.
Tak, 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 tak.
Bardzo się e, stabilnie prowadzi na trasie.
Kurde, no, no, no po prostu trafił naprawdę w moje serce. No dobra, ale ja nie wiem, czy mnie na ten samochód stać, w sensie, bo powiem ci tak, ochota jest cholerna, ochota jest cholerna.
Stać się, Jacek, bo warto, warto spełniać swoje marzenia.
No tak, no ja staram się spełniać swoje marzenia, ale na Boga, nie aż tak drastycznie, no.
A zawsze przecież, no masz umiejętności, będziesz, jak w razie czego to sobie później go sprzedasz i coś tam odzyskasz na pewno.
Filip, wiesz co, ja szczerze, ja bym chciał się przejechać tym samochodem. Serio. Jeździłem S R T, jeździłem tamtym S R T twoim, e, którego kup...
No, proszę cię bardzo. Jesteś dobrym kierowcą, to z chęcią się z tobą przejadę. Tak, tak.
Mogę, mogę, tak? Kurna.
To co, lecimy w teren?
Lecimy, no jasne. I w jaki teren?
A czy nie w, te, nie w teren, w sensie w trasę.
Nie w teren. W trasę, no przelecimy się.
Tak.
Ja pierdzielę. No skakuj, no co ty, co jest, no?
No już, lecę.
Ale diabeł. Ech.
Jacek staje przed wyzwaniem: serce czy rozum?